Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić, jak ja robię mieszankę ziół dla gołębi. Tu mamy składniki różne. Jest ich aż 12. Zaczynamy od kurkumy. Bierzemy kurkumę. Wsypujemy sobie do miseczki. Pięknie. Tak jest. Syp, syp. Wysypujemy jedną paczuszkę. Bierzemy drugą. Więc ja daję dwie. Dwie paczki dajemy kurkumy. Tak. Później bierzemy pieprz czarny mielony. Ja mam tutaj dużą paczkę, trochę mi żona wybrała. Sypiemy cały pieprz czarny, mielony. Tak jest. Następne. Następne bierzemy koperek. Sypiemy paczuszkę koperka. Pięknie. Już czuć wiosnę. Bierzemy tu czosnek. Otwarty miałem. Też wsypujemy cały. Pięknie. Bierzemy później papryczkę chili. Musi być. O. Papryczkę bierzemy całą też. Wsypujemy pięknie. Tak. Następny składnik. Gałkę dajemy. Nie damy całej, może damy troszkę mniej. Połóweczkę. O. Troszkę zostawimy, nie damy całej. Tak jest. Imbir też musi być. Wszystko bardzo dobrze działa na różne powikłania gołębi. Tak. Co tu dać? Cynamon też dajemy.
Ale ładnie. Cynamon też damy cały. Bazylię też sypiemy całą. Nie przeszkadza nic, wszystko się dobrze razem wymiesza. Jeszcze mamy lubczyk, czyli też musimy go dodać. Damy jeszcze marianku. I oregano. Nie było? Nie było. Dodajemy jeszcze oregano. Pięknie. Ale idzie po nosie. Ale kręci. I teraz to wszystko ładnie mieszamy. Będzie pięknie to wszystko ładnie wyglądało. O, trochę się rozsypuje. Wszystkie te zioła to mi starczą na jakieś, powiedzmy, 3-4 miesiące. Na karmę ja zawsze to podaję. Ja podaję to zawsze łyżeczkę małą na kilo karmy. No i dobrze, wszystko jest ładnie razem wymieszane, więc jest ok. Ja podaję to małą łyżeczkę na kilo karmy. Na kilo karmy lub daję cytrynę jedną, wciskam. Jeżeli nie cytryna, to grejpfrut. Bardziej wolę grejpfrut. Grejpfrut jest bardziej ma więcej właściwości. No i jest większa dawka, większa ilość tego soku, tak? No to bardziej się fajnie wszystko to wymiesza. Niektórzy to podają oleiście, ja nie daję żadnych olei i tak dalej, bo to nie dla mnie. Ja twierdzę, że najlepiej daję to cytryna albo właśnie grejpfrut. Ten zapach później pięknie wszystko się unosi, w gołębniku się wchodzi, to aż pachnie tymi ziołami. Teraz to aż normalnie człowiek się zaciągnąłby to w nosie. Piękny zapach, coś pięknego. Gołąbki podajemy to tak 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu. Zawsze na karmę i dzień. Więc wiadomo, ja podaję to tak, że dzisiaj wieczorem, tak jak zawsze, mieszamy to z grejpfrutem. Jutro, następnego dnia podajemy to gołębiom do jedzenia.
Piszcie, jak wy to podajecie, z jakimi przyprawami, ziołami. Ja daję 12 składników. Niektórzy mówią, że tylko kurkuma, czosnek i pieprz wystarczy. Ja robię to przeciwzapalnie, przeciw drogom oddechowych i tak dalej, no różnych tych, jak się to mówi, dolegliwościach dla gołąbków. Zwalcza biegunki, niebiegunki, fajnie gołębie przeczyszcza, gołębie fajnie wyglądają po tym, no lepiej, lepiej, lepiej mi się wydaje, że jedzą. Jak już tak coś im dolega, to bardzo fajna sprawa. Także moi kochani, ja będziemy kończyć. Także tak moja mieszanka przypraw wygląda. Skończone. Można będzie przesypać do pojemniczka. Musi być to w suchym miejscu, niewilgotnym. Podajemy, tak jak mówiłem, raz, dwa razy w tygodniu. Mała łyżeczka na kilo karmy. Musi być to zawsze na mokro, czyli cytryna lub grejpfrut musi być wciśnięta na karmę. Także moi drodzy, ja kończę. Także dajcie subika, łapeczkę w górę, jakiś komentarz i do zobaczenia do następnego filmiku.